stronie, do płużyn ciemnego boru wjechawszy, pomnij zatrzymać Twe konie, byś się przypatrzył jezioru. Świteś tam jasne rozprzestrzenia łona, w wielkiego kształcie obwodu, gęsta po bokach puszczą oczerniona, a gładka jak szyba lodu. Fragmentem ballady Świteś rozpoczynamy Narodowe Czytanie 2022 w Królewskim mieście Parczewie. Narodowe Czytanie to zainicjowana w 2012 roku przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej ogólnopolska akcja publicznego czytania największych polskich dzieł literackich. A obecnie podczas 11 narodowego czytania w 2022 roku w roku romantyzmu polskiego czytamy ballady i romanse Adama Mickiewicza wieszcza narodu polskiego Jako pierwszy utwór, który wybrzmi na tej scenie będzie ballada Romantyczność w interpretacji pani Marii Komar i Wiktorii Skulimowskiej. Ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam w koło siebie chwytasz? Kogo wołasz Z kim się witasz? Ona nie słucha. To jak martwa opoka nie zawróci w stronę oka. To strzela w oczyma. Co się łzami zaleje, coś niby chwyta, coś niby trzyma, rozpłacze się i zaśmieje. Ty żeś to w nocy? To ty, Jasieńku? Ach, i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj, pomaleńku, czasem usłyszy macocha. Niech sobie słyszy, już nie ma ciebie. Już po twoim pogrzebie. Ty już umarłeś? Ach, ja się boję. Czego się boję? Mego Jasieńka? Świtezianka. Zaprezentują państwu Anna Suszczyk-Bójczuk i Bożena Joanna Korniluk. Jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica? Brzegami sinej świteziu wody idą przy świetle księżyca. Ona mu skosza daje maliny, a on jej kwiatki do dowianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze pod tym się widzą modrzewiem. Młody jest szelcem w tutejszym, Boże. To jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła, darmo śledzić kto pragnie? Gdzie uszła, nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przypada. Powiedz mi, piękna luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, żółkniały liścia I drżysta nadchodzi pora Zawsze mam czekać twojego przyjścia Na dzikich brzegach jeziora Słuchajmy się teraz w balladę Powrót taty Balladę tę zaprezentuje Pani Janina Dejneka Pójdźcie o dziadki, pójdźcie wszystkie razem. Za miasto pod słup na wzgórek, tam przed cudownym klęknijcie obrazem. Pobożnie zmówcie paciurek. Czas Na romans Kurchanek Maryli. W interpretacji pani Zofii Kaczmarskiej. Tam u niemnowej odnogi tam u zielonej rozłogi oto za piękny kurchanek, spodem uwieńczony jak wianek, maliny, ciernie i głodu. Boki ma strojne murawą, głowę ukwieconą w kwiat a na niej czeremkę drzewo. A od niej idą trzy drogi. Utwór do przyjaciół w interpretacji pani Małgorzaty Swobody. Dwa, trzy, już północna pora. Głuche wokoło zacisze, wiatr tylko szumi po murach klasztora, i psów szczekanie gdzieś słyszę. Świeca w lichtarzu dopala się na dnie, raz w głębi tłumi ogniska. Znowu się zmoże i znowu opadnie. Błyska. Zagasa i Balladę to lubię przeczytają pani Małgorzata Jankowska i pan Marian Kowalski. Marylo, gdzie się kończą gaje, w prawo łóz zarostek, w lewo się piękna dolina podaje, przodem rzeczułka i mostek. Tuż stara cerkiew, w niej puszczyk i sowy, obok dzwonnicy z rąb zgniły, a za dzwonnicą krośniak malinowy. A potem skoczą z całej mocy, Tyszel przy samej pęku szrubie. Zostać na polu, samemu i w nocy? To lubię, rzekłem. To lubię, odpowie. Kimkolwiek jesteś, poczciwy człowieku, coś mię zachował od męgli. Stoją, a potem skaczą z całej mocy. Dyszel przy samej pęku szrubie Zostać na polu samemu i w nocy? To lubię, rzekłem, to lubię, Powie. Ktokolwiek jesteś, uczciwy człowieku. Coś mię zachował od męki, dożyj ty do szczęścia i późnego wieku, i pokój, dobie, i dzięki. Rękawiczka w wykonaniu Edyty Dziewulskiej. dzikich bojów już u zwierzyńca podwojów król zasiada. Przy nim książęta i panowie rada, a gdzie wzniosły krążył ganek, rycerz obok kochanek. Król skinął palcem, zaczęto igrzysko, spadły wrzeciędze ogromne lwisko zwolna się tańczy. pani Twardowska przeczytają pani Danuta Rutko well. i Franciszka Szynkar. Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanka, swawola, Ledwie mi nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hejże, hola. Bardowski siadł w końcu stoła. Otwar się w boki jak basza. Pulaj dusza, pulaj woła. Śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi, co grał zucha? ucha, Wszystkich łaje i potrąca. Świsnął szawlę koło ucha I już żołnierza ma zająć. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił pieską pomału. Patrona robi się kondel. Przewcu w nos wyciął trzy szczutki, do łba przymknął trzy rureczki, smoknął cmok i gdańskiej wódki wytoczył ze łba, pół do Ale zemsta! Choć leniwa nagnała cię w nasze sieci, ta karczma Rzym się nazywa, ładę aresz na Waszeci. Bardowski ku drzwiom się kwapił na takie diktum acerbum, Jaweł za kuntusz łapił, a nie z mobile verbum. Cóż tu począć? Ków rada. przyjdziesz głowę nałożyć. Twardowski na koncert wpada i zadaje trudność nową. był do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy, Gdy mu twardowski dokucza, do o drzwi, od, od okien odpycha, od odpycha, od odpycha czmych noższy dziurko odklucza, Dotąd jak, jak śmicha, tak jak śmycha. Balladę Lilie usłyszą Państwo w interpretacji pani Doroty Bonik, Iwony Smolińskiej i Marioli Kowalskiej. To niesłychana Pani zabija pana Zabiwszy Grzebie w gaju Na łączce przy ruczaju Grób lilią zasiewa Zasiewając tak śpiewa Rośnij kwiecie Wysoko Jak pan leży głęboko Jak pan leży głęboko Tak ty rośnij wysoko Potem cała skrwawiona Męża z Zbójczyni żona Bieży przez łąki, przez knieje, i górą, i dołem, i górą. Zmrok pada, wietrzy gwieje, ciemno, wietrzno, ponuro. Wrona, gdzie niegdzie kracze, i puchają puchacze. Bieży w dół do strumyka, gdzie stary rośnie bóg, do chatki pustelnika. Stuk stuk, stuk stuk. Kto tam? padła zapora wychodzi starzec świeci pani na kształtu piora z krzykiem do chatki leci ha ha siniałe usta oczy przewraca w słup Drżąca, zbladła jak chusta ha mąż ha trup niewiasto pan bóg z tobą co ciebie tutaj niesie wieczorną słodną dobą co robisz sama w lesie za lasem, za stawem błyszczących zamków ściany. Mąż z królem Bolesławem poszedł na Kijowiany. Lato za latem bierze, nie masz go z bojowiska. Ja młoda wśród młodzieży, a droga cnoty śliska. Nie dochowałam wiary, ach, wiada mojej głowie. Król srogie głosi kary. W zbiorze ballad i romansów Adama Mickiewicza znajdujemy także Rybkę. Balladę rybka czytają dla Państwa panie Małgorzata Swoboda, Anna Suszczyk-Bójczuk i Bożena Joanna Korniluk. Od dworu, spod lasa, z wioski smutna wybiega dziewica, rozpuściła na wiatr włoski i łzami skropiła lica. Przybiega na koniec łączki, Gdzie w jezioro wpada rzeka. Załamuje białe rączki I tak żałośnie narzeka. O wy, co mieszkacie w wodzie, Siostry moje, świtezianki, Słuchajcie w ciężkiej przygodzie Głosu zdradzonej Ach, kochanki. Ach, gdzie ty, Krysiu? Ach, gdzie ty? Tu jestem, w rzece u spodu, Cichy mu głos odpowiada. Tutaj drżeł cała od chłodu, A żwir mnie oczki wyjada. Przez żwir, przez ostre kamuszki Fale mnie gwałtowne niosą. Pokarm mój koralki muszki, A zapijam zimną rosą. Za cóż jednego wieczora Nikt nie przychodzi na smugi? Już zwykła przemija pora, Nie widać dziecięciem sługi. Nie może on przyjść tą stroną, musi zaczekać troszeczkę, bo właśnie teraz pan z żoną poszli przechadzką nad rzeką. A teraz pierwiosnek. Balladę przeczytają państwu panie Danuta Rutko i Edyta Dziewulska. Z niebieskich najrańszą piosnek Ledwie zadzwonił skowronek Najrańszy kwiatek pierwiosnek Płysnął ze złotych obsłonek Za wcześnie kwiatku, za wcześnie Jeszcze północ mrozem dłucha, Z gór białej nie zeszły pleśnie Dąbrowa jeszcze nie skończy fragment ballady Tukaj albo Proby przyjaźni w interpretacji pani Wiktorii Skulimowskiej Ja umieram ja nie płaczę i wy chciejcie ulżyć sobie. Prędzej, później legniem w grobie. Nie wrócą na świat rozpaczę. Byłem panem mnogich włości, sławny potęgą i zbiorem. Zamki me stały otworem dla przyjaciół i dla gości. O potęgo, o człowieku! Wielkie zamki, wielkie imię. diye nic